Seria South Stalker pierwotnie została stworzona przez użytkownika Woron, któremu cała ekipa Children of the Zone z całego serca chciałaby podziękować za udzielenie zgody na przetłumaczenie jego serii. Link do Worona znajdziecie w opisie oraz w przypiętym komentarzu. Ponadto zapraszam również na Discorda Children of the Zone. Link także znajdziecie w opisie oraz przypiętym komentarzu. Oprócz tego chciałbym Was także zaprosić na fanpage na Facebooku Piotra Abramika, pisarza z uniwersum Stalkera, z którym zawarliśmy współpracę. Tradycyjnie link także znajdziecie w opisie oraz w przypiętym komentarzu.
Dobra, oto bunkier.
Wygląda jak zabytek.
Przestań ryczeć!
Nie wiesz, co czuję. Widać, że masz ziemniaczane serce. Ja doświadczyłem prawdziwej tragedii. Mojemu przyjacielowi oderwali głowę. Chłopaki! Wie ktoś, jak go kurwa naprawić?
Tak, Pączek, chłopaki to zrobią, racja?
Tak, jasne. Yura go zszyje, prawda?
Co?
O, dziękuję, Yura. Zajebisty z ciebie chłop.
Profesorze, to na pewno ten bunkier? Widzę tam jakichś ludzi.
Nie, to już nie są ludzie.
Co?
O, hej chłopaki, siema, ja tu zdycham z głodu. Macie czym się podzielić? E? On chciał mnie zabić! Chłopaki, ratujcie!
Co do chuja?
To był zombie. Nie możemy tu zostać. Idziemy do bunkra.
Co się z nim dzieje? Dlaczego on nie może wstać?
Biedacy zostali wystawieni na działanie promieniowania psionicznego.
Może da się ich jakoś wyleczyć?
Niestety to niemożliwe. Ofiara dotknięta promieniowaniem psionicznym już na zawsze ma dziurę w mózgu. Jedynie kula w łeb jest lekarstwem. Po prostu chodźmy do bunkra.
Wow, chłopaki! Pod tym kamieniem, co się skitrałem, znalazłem artefakt. Co to za artefakt? Dadzą mi za niego 5 milionów dolarów?
Pierwszy raz widzę coś takiego. Zapytaj naukowców, co to takiego. Buratino, co jest?
Nie wiem czemu, ale mam wrażenie, że w tym bunkrze zlecą nam jakieś zadanie, które rozjebie nam mózgi. Dobra, nieważne, idziemy.
Co tak długo? Krugłow już się zajął formalnościami. Dawajcie pogadamy.
Profesor Sacharow?
Witam.
Przyszliśmy od...
Witam.
My chcemy...
Witam.
My...
Witam. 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 Witam.
Profesorze, co do kurwy?
Przepraszam, ale mam taki zwyczaj. Nie przejmujcie się tym.
No dobra, generalnie przyszliśmy od...
Witam.
Kurwa, wapniaku jebany! Przestań odpierdalać!
Naprawdę was przepraszam za ten nawyk, nie kontroluję tego zbytnio. To coś w rodzaju tiku nerwowego. Spróbuję popracować nad sobą. Dobra, mówcie.
Przyszliśmy w imieniu barmana, by znaleźć dokumenty w laboratorium X-16! No dobra, ogólnie barman powiedział nam, że macie tu problemy z promieniowaniem psionicznym. W sumie sami to widzieliśmy, kiedy natknęliśmy się na tutejsze zombie.
A, więc o to chodzi. Tak, to laboratorium znajduje się bezpośrednio pod lokalną fabryką, która stoi na północ od bunkra. I jest tam jakieś potężne źródło promieniowania psionicznego. Wszyscy, którzy próbowali się tam dostać, już nie... Witam! Fu, kurwa. Znaczy, zostali przemienieni w zombie.
I nie ma sposobu, by się tam dostać?
Ostatnio nad czymś pracowałem. Hełm psioniczny, który mógłby was ochronić przed tym promieniowaniem psionicznym, ale brakuje mi niektórych pomiarów, a mój kolega Krugłow odmawia pójścia i dokonania pomiarów w pojedynkę. Jeśli z nim pójdziecie i pomożecie mu z pomiarami, to będę mógł skalibrować hełmy i wy będziecie mogli całkowicie, spokojnie. Witam. Oj, kurwa. No rozumiecie chyba.
Ta, rozumiemy. Teraz robi się już ciemno, może jutro się tym zajmiemy.
Bez problemu. Możecie przenocować w bunkrze. W tamtym pokoju są łóżka. Rozgośćcie się.
Przy okazji, profesorze, znalazłem taki artefakt. Ile mi za niego dasz?
Nigdy wcześniej czegoś takiego nie widziałem. Nieznane artefakty są o wiele bardziej cenne, więc jestem gotów dać ci za niego 7000.
Co? Od leków ci się pojebało? Co tak mało? Lepiej znajdź kogoś, kto da mi za niego 5 milionów.
Witam.
Spierdalaj! Kurwa, ten dziad jest jakiś jebnięty. Nie mam słów, co ten zjeb odpierdala.
Nie jesteś w jego wieku, to nie zrozumiesz. On chyba ma poważną demencję starczą, która się rozwija. Z nią nawet naukowcy mogą wydawać się dziwni.
Dobra, będę spał tam.
Fu, kurwa!
Kurwa mać, po chuj się rozbierasz.
Spanie w ubraniach jest niewygodne.
Jeśli jeszcze chrapiesz, uduszę cię we śnie.
Dobra, chłopaki, spokój.
Kiełbasa, pierożki. Mniam, mniam.
Witam.
Kurwa mać, co do chuja?
Czego się drzesz?
Ten pojebany dziad przyszedł do mnie, jak spałem, i powiedział witam. Kurwa, prawie się zesrałem.
Uspokój się, uspokój się. Nie chciałem was przestraszyć. Po prostu znowu zapomniałem wziąć tabletki. Przez to czasami lunatykuję.
O mój ukochany Boże.
Kurwa mać, gdzie ja trafiłem?
Naprawdę was przepraszam za to, że was obudziłem.
Jeśli jeszcze raz to zrobisz, chory pojebie, to ci łeb rozpierdolę.
No witam, Yura.
He? Kto ty?
Nie poznajesz starego druha?
Red?
Tak, dla przyjaciół Red, dla reszty Czarny Stalker.
Co ty tutaj robisz?
Dobre pytanie, Yura. Od dawna obserwuję waszą grupę. No i tutaj pytanie. Domyślasz się dlaczego?
No czemu?
Ze względu na ciebie. Ze względu na nich. Pamiętasz cel i sens twojego życia? Tak myślałem. Zapomniałeś o nich, Yura. A mimo to jesteś z nimi i chcesz im pomagać.
To są moi przyjaciele.
Przyjaciele? Może i tak. W sumie oni nie muszą się o ciebie martwić, bo nieważne ile razy umrzesz, zawsze wrócisz. Ale oni nie pamiętają twojej śmierci, Yura. Nikt nie pamięta, że umarłeś. Żaden człowiek w zonie, nawet ta trójka osób.
No i co?
Dalej chcesz tak żyć? W takim zakłamaniu? Widzę, że powoli zaczyna cię to już męczyć.
Czego ty właściwie chcesz?
Przyszedłem ci pomóc. Pomóc ci zrozumieć twój cel i sens życia. Chociaż życiem ciężko to nazwać. Już dawno straciłem sens życia, wtedy, kiedy mnie zabili. Ty, Yura, jeszcze masz szansę. Ta trójka, co ją nazywasz przyjaciółmi, powinna być dla ciebie ważna. Przestrzegaj tego.
Jeśli straciłeś cel i sens życia, to co tutaj jeszcze robisz?
Najwidoczniej zona uznała, że jednak muszę jeszcze zostać na tym padole. Mam cel, być twoim aniołem stróżem.
O, dziękuję, Yura! Nigdy ci nie zapomnę, jesteś prawdziwym przyjacielem.
Profesorze Krugłow, jesteśmy gotowi, by pójść z tobą dokonać pomiaru.
No to idziemy.
Ej, Buratino, czemu ciągle masz ten sam karabin?
Tak po prawdzie przyzwyczaiłem się już do niego.
Dobra, zaczekajcie chwilę. Dokonam pomiarów i ruszamy dalej.
Ej, kurwow, a ten twój ziomek, Sacharow, on jest jebnięty czy co? Zachowuje się jak psychol.
Młody człowieku, na Jantarze dzieją się takie odpały, że mnie też można nazwać pierdolniętym.
Co? I nie raczyłeś nam powiedzieć?
Tak, pominąłem kilka rzeczy, ale mniejsza. Idziemy.
Mamy tam iść?
Tak.
Ty sobie chyba kurwa żartujesz. Chuj wie jakie gówno tam siedzi.
Jakie gówno?
No, na przykład... A co jeśli są tam żółwie ninja? Ej, nie zostawiajcie mnie tu samego.
Co to było? Jakiś szum.
Nie mam pojęcia.
A! Mówiłem, że tu coś jest!
Kurwa, uspokój się. To nie żółwie ninja, tylko zwykłe zombie.
Dziwne. Dziwne. Wyjebał liścik poza skalę. Nic tu nie zdziałam. Idziemy dalej.
Znowu ten szum. Może wrócimy do bunkra?
Spokojnie, już prawie skończyłem.
To się pośpiesz, mądralo.
O kurwa! Nadchodzi zwarcie, wszyscy spierdalać!
Co? Jakie kurwa zwarcie?
Co się odpierdala? Chłopaki, chłopaki, kurwa mać! Wy żyjecie? Inaczej sam idę do bunkra.
Co się stało? Profesorze, żyjesz?
Głowa mnie napierdala. Idziemy stąd, nie mam zamiaru tu dłużej siedzieć.
Kurwa, strzelajcie!
Pierdalać!
Uff, jesteśmy bezpieczni.
Profesorze, wyjaśnij nam, co to było.
Emisja lub zwarcie, kto co woli, to okresowe zjawisko, które polega na uwolnieniu ogromnej ilości psionicznej energii. Lepiej wtedy nie wyjść na zewnątrz.
Kurwa, to promieniowanie psioniczne serio jest niebezpieczne.
Oto wyniki.
Dobrze. Teraz mogę dostosować prototyp. Witam! A, to wy. Ogólnie wykonaliście świetną robotę. Udało mi się wykorzystać pomiary do skalibrowania 4 hełmów psionicznych. Teraz nic wam nie grozi. Aczkolwiek nie będą was w stanie długo chronić przed zbyt potężnym promieniowaniem psionicznym, więc będziecie musieli się pośpieszyć z wyłączeniem instalacji. Przy okazji, nie jestem pewien, czy hełmy są w stanie ochronić was przed kontrolerem, więc bądźcie ostrożni, jeśli jakiegoś spotkacie.
Rozumiem, że to wszystko.
Witam!
A gdzie szukać samego wejścia do laboratorium?
Mój kolega Wasiliew był zaangażowany w poszukiwania tego... Witam! Och, na miłość boską, wybaczcie.
Kurwa, nie chce mi się ciebie już słuchać, szalony pierdolcu.
No więc, Wasiliew poszedł szukać laboratorium X-16 razem ze Stalkerem Duchem, ale obaj nigdy nie wrócili.
Co powiedziałeś? Stalker duch?
Tak, tak się nazywał człowiek, który zgłosił się na ochotnika, by iść do laboratorium z Wasiliewem.
O co chodzi, Pączek? Znasz tego ducha?
Nie. Coś ty. Pierwszy raz słyszę o kimś takim.
Wracając, Duch i Wasiliew raczej wykitowali, ale możecie poszukać informacji w PDA Wasiliewa. W ostatniej chwili wysłał sygnał z bagien, które znajdują się zaraz za naszym bunkrem. Przy okazji, młodzieńcy, doceniam okazaną nam pomoc. Dlatego chcę wam dać te oto kombinezony ochronne, opracowane z myślą o pracy w pobliżu anomalii. Nie zgubcie ich.
O, to miłe. Dziękuję, profesorze. Dobra, chłopaki, czas w drogę. Ale najpierw od razu załóżmy te hełmy psioniczne, które nawet nie wyglądają jak hełm, a raczej jak obroża.
O kurwa! Ja pierdolę! Rudzielec!
Jakiś problem?
Jesteś rudy! Fu, kurwa! Zaraz wymiotuję!
Tak, Rudy, to z tego.
Jebać to, idziemy.
O mój Boże, nie mogę w to uwierzyć. Przez cały czas obok mnie był rudzielec. Ochyda!
Słuchaj, czemu tak bardzo interesuje cię ten duch? Ty wiesz, kto to, tak?
Coś ty, pojęcia nie mam kto to. Spierdalaj.
Witam.
Słyszę go nawet stąd.
Rozbity śmigłowiec. Widzę tam trupa jakiegoś naukowca. To chyba Wasiliew.
Aha, są tam też zombie i snorki.
Więc plan jest taki. Szybko podbiegniemy do śmigłowca, ja przefiskam trupa, a wy strzelacie do mutantów. A potem najzwyczajniej w świecie spierdalamy. Gotowi? Idziemy.
No chłopaki, myślę, że będzie lepiej, jak tu zostanę.
Ciota.
Sam jesteś ciota. Ja tylko będę ochraniał drogę ucieczki.
Jak tam?
Kurwa, nie mogę nic przy nim znaleźć!
Ha, nawet zabawne. A, kurwa, ratujcie!
Jest! Mam! Spierdalamy!
Chłopaki, ratujcie mnie!
Naprawdę chcemy mu pomagać?
Chłopaki, zobaczcie, co się tutaj odpierdala. Nie zostawiamy swoich.
Kurwa. No dobra, ale tylko dla Jury.
Kurwa!
O mój Boże! Zabili Jurę!
Skurwiele.
Orzesz kurwa, o Boże mój, dziękuję, dziękuję chłopaki. Wiedziałem, że nasze narody są braćmi na wieki.
Utkaj. Jura nas osłania przed snorkami, by cię ratować.
Jura was osłaniał przed snorkami, by mnie ratować? Słuchaj, że on by na to wpadł, to ni chuja w to nie uwierzę. Dobra kurwa, jazda!
Długa! Uff, zobaczmy, co jest na tym PDA Wasiliewa.
Mamy wszystkie dokumenty. Wiemy, jak wyłączyć źródło emisji. Wszędzie wyłażą zombiaki. Wszystko się spieprzyło. Porzuciłem wszystko podczas ucieczki tunelami. Dotarłem na bagna, ale gdzie ten bunkier? Brak odpowiedzi od Sacharowa. Szlak! Snorki! Aaaa!
O, tu są też współrzędne wejścia do laboratorium. Super, teraz wiemy, gdzie jest wejście. Nie ma sensu wracać do bunkra, chodźmy prosto do laboratorium. Zombie! Ognia! Kurwa, jeszcze snorki!
Kurwa, jak w horrorze. Chciałem wylądować w anime, a nie w horrorze. Kurwa mać, boję się. Zaraz mi legitnie pitawa pierdolnie. Pomóżcie mi!
W tym budynku chyba jest laboratorium.
Jest! Kurwa, pod ziemią? Kogoś pojebało?
Wygląda na to, że dotarliśmy. To co? Idziemy?
Когда вокруг все сойдут с ума, я обещаю тебя найти. От бесконечности, от нуля, считая дни на своем пути. И мы поймем сразу, кто есть кто.